No jest niedziela właśnie. Yy, także teraz możecie zobaczyć Sisophon za dnia. Jest oczywiście słonecznie, cieplutko. I idziemy trochę inną stronę. Patrzyłem na Google Mapy i znalazłem coś, co wydaje się jak restauracja. Także idziemy w stronę granicy teraz. Biuro żandarmerii prowincyjnej w Banteay Meanchey. Będzie trzeba przejść przez ulicę. No to idziemy prosto tą drogą, właśnie szukamy e, restauracji. Przy okazji się rozglądam jakieś miejsca do wynajmu. Jak patrzyłem na Google, to mi pokazywało, że gdzieś na tej drodze będzie coś, co wygląda i przypomina jako restaurację. Bo czasami też zauważyłem, że tutaj w Kambodży, jak się patrzy na Google Mapy i się wchodzi na miejsce, to niektórzy ludzie po prostu dodają jakieś inne zdjęcia, na przykład świątyń, czy jakichś mieszkań, czy ogólnie nic, co ma wspólnego z tym, na co ktoś może patrzeć czasami.
Na tej drodze to sporo warsztatów samochodowych, motorowych jest, widzę. Przyszedł mój smażony ostry ryż z kurczakiem. cztery do, dolary, taka mniejsza porcja. Naprawdę ja tu uważam, że żywność jest droższa niż nawet w Phnom Penh. To zjedliśmy w tej restauracji Kai Proek Restaurant i idziemy teraz do seven eleven. Nie na zakupy, tylko na pogaduchy. Gdzie był seven eleven?
Tam koło hotelu.
Koło hotelu. Co to, jakiś zjazd motocyklowy? Te drzewa w ogóle liści nie mają na tym wzgórzu. Trochę pogadałem z takim policjantem, czy zna jakieś miejsce do wynajmu i w końcu posiedziałem, pogadałem, po jakimś czasie dowiaduję się, że y, są pokoje do wynajęcia, ale od następnego miesiąca, nie ma na teraz. Także spacerek po Sisophon za dnia teraz jest trzydzieści siedem stopni Celsjusza, duże promieniowanie U V. Wychodzi córka policjanta i ubiera jeszcze kurtkę i, i rękawiczki. Taki upał. O, tu jest ten park, gdzie byliśmy w nocy czy wieczorem.
A jakby ktoś przyszedł tutaj do Sisophon i chciałby sobie motor wypożyczyć, to nie ma tutaj żadnej wypożyczalni motorów ani samochodów w tej wiosce. Tak to wygląda. Pusto. Ten park na Google Mapach ładniej wygląda niż widać to na oczach. Zobaczmy, jaki tutaj posąg stoi pod małą, nie wiem, pagodką, kapliczką. Nie mam pojęcia. Tu mają nawet boisko do kosza. Pierwszy raz w Kambodży widzę miejsce do grania w kosza. Koszykówkę. Zawsze to jest siatkówka albo badminton lub tenis. W końcu widzę koszykówkę.
Manulife. Myślałem, że to znów Herbalife. Ale nie. Nie ma tu schodków. Trzeba iść dookoła. Mają Asusy nawet.